Witam szanownych widzów. Dzisiaj w pokoju marzeń, moim oczywiście, udało się założyć następną górną witrynkę, gablotę. No i to teraz już wygląda tak. To jest jedna ściana i przechodzimy na drugą. Mamy już gablotki poświetlone. Oczywiście mam na myśli, że składy, kibelki czy tam wagony. Prawie wszystkie wagony, wszystkie są podświetlone, oprócz tego jednego, jeszcze nie mam podświetlonego. A tak, wszystkie. Ale widzę, się nie włączyły, a już nie będę szukał pod którym adresem, bo wszystko mam cyfrowe. Włączanie wagonów, także trochę roboty jest, żeby to wszystko powłączać. Ale prezentuje się tak. U góry nie będzie, na dole będą tylko same pasażerskie i będą podświetlone. O, także w przyszłości jeszcze tutaj dojdzie do góry jedna na samochodziki. Kolekcja będzie się powiększać. Na razie mam takie samochody. No i wojskowe. Także przypomnę, że niebawem będzie poniżej makieta modułowa, która będzie wokół pokoju. Dojdzie jakiś pejzaż, pejzaż. No i nie będzie można z tego pokoju już w ogóle wyjść. Centrum to będzie dowodzenia tutaj, wszystko sterowane będzie stąd. Dwoma centrakami se steruje. To tutaj na ścianie Piko i Roko.
Także pokrótce pokażę, co mam. Jeszcze na górę coś tam dostawię, ale już mi się wczoraj nie chciało i dzisiaj wchodzić po tej drabinie, bo niestety wysoko. Ja mam metr osiemdziesiąt siedem, wyciągam rękę. O, jeszcze wyżej jest. Także witryna jest na dwa, coś tam jest. Na dwa coś. Także wysoko. No ale pod spodem musi być zmieszczona jeszcze makieta. Także pozdrawiam serdecznie. Miłego wieczoru.